Witam Was, drodzy widzowie. W tym krótkim filmie chcę poruszyć kilka tematów, które są interesujące i ważne z punktu widzenia czasu, w którym żyjemy. Więc od razu przechodzę do rzeczy. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku podczas szczytu World Government Summit, czyli szczytu rządu światowego, poświęcono cały panel, żeby odpowiedzieć na pytanie, czy jesteśmy gotowi na nowy porządek świata.
And the title of this session, Are We Ready for the New World Order?
A tytuł tej sesji: Czy jesteśmy gotowi na nowy porządek świata? Temu tematowi poświęcono więcej uwagi. Panel tej dyskusji dostępny jest na YouTube na kanale World Government Summit. Tak, tak, oni mają swój kanał. Mija rok i jest odpowiedź na to pytanie. Wychodzi na to, że jesteśmy gotowi. Oczywiście nie jestem tak naiwny, żeby sądzić, że wystarczył rok, aby ruszyć tę machinę. Wszystko zaczęło się dużo, dużo wcześniej. No i pojawiają się nagłówki prasowe z deklaracją Komisji Trójstronnej o tym, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest pierwszym rokiem nowego porządku świata. Komisja Trójstronna to w dużym skrócie organizacja założona przez Davida Rockefellera, Zbigniewa Brzezińskiego oraz Jimmy'ego Cartera, byłego prezydenta U S A w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Organizacja ta zrzesza ludzi biznesu, polityki, mediów i świata akademickiego. Możemy tam znaleźć takie osobistości jak Henry Kissinger, chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, Antony Blinken, sekretarz stanu U S A, Jeffrey Epstein, to ten od Wyspy Uciech dla ludzi z pierwszych stron gazet. Trafił do aresztu, gdyż sprawa się rypła i wyszła na światło dzienne i tam w niewyjaśnionych okolicznościach zakończył żywot. Michael Bloomberg, założyciel Bloomberga, agencji prasowej, która zajmuje się rynkami finansowymi, były burmistrz Nowego Jorku, wielki darczyńca. W dwa tysiące osiemnastym roku przeznaczył prawie dwa miliardy dolarów dla John Hopkins University, o którym głośno się zrobiło w wyniku publikacji danych pandemicznych na całym świecie, którymi media całego świata bombardowały nas długi czas. W Komisji Trójstronnej sporo także polskich nazwisk z polityki, biznesu, na przykład Marek Belka czy Andrzej Olechowski. No i nie można pominąć ważnych osobistości wymiaru sprawiedliwości, sądów, prokuratur czy przedstawicieli służb wywiadowczych jak C I A. Słowem, wielki kocioł pełen ważnych ludzi mających wpływ na politykę, ekonomię, prawo, media. Już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku papież Franciszek wzywał do przebudowania świata po pandemii i stworzenia nowego modelu ekonomicznego. Kilka miesięcy jej trwania papież Franciszek już wiedział, że trzeba całkowicie przemodelować świat. Geniusz! Ale o tym jeszcze za chwilę.
C D C, czyli Amerykańska Agencja do Spraw Monitorowania Chorób Zakaźnych, ostrzega przed Candida auris. Jest to patogenny superdrożdżak o zasięgu globalnym. Agencja ostrzega, że rozprzestrzenia się on w szybkim tempie po terenie U S A, a jego przypadki zanotowano już w ponad trzydziestu stanach. Obecność tego grzyba stwierdzono także w kilkunastu krajach Europy, w tym również w Polsce. Temat pojawił się już jakiś czas temu, wspominałem już o tym w jednym z moich poprzednich filmów, a także i o tym, jak sprawa była stopniowo nagłaśniana i porównywana do postapokaliptycznego filmu The Last of Us, którego akcja toczy się w trakcie pandemii zabójczego grzyba. Media i pisma popularno-naukowe ostrzegają, że Candida auris występuje praktycznie na całym świecie, a ekspansję nowych terenów umożliwia mu globalne ocieplenie. Jak donoszą naukowcy, zdrowi ludzie nie są zagrożeni przez tego drożdżaka, ale ci ze słabym układem odpornościowym owszem. Pacjenci szpitali i ludzie starsi w domach opieki mogą cierpieć na ciężką postać choroby lub umrzeć. Grzyb szybko namnaża się w organizmach z obniżoną odpornością i powoduje infekcje. Źródła naukowe donoszą, że śmiertelność po zachorowaniu ma wynosić między trzydzieści a sześćdziesiąt procent właśnie w tych grupach społecznych. Na wzrost odnotowywanych przypadków w ostatnich latach miała wpłynąć także pandemia zarazy. W H O ostrzega, że jest to obecnie jedno z największych wyzwań, z jakimi świat będzie musiał się zmierzyć. Sytuacja powoli zaczyna wymykać się spod kontroli epidemiologom. Ciekawe, co też przyniesie przyszłość. W tym samym czasie polskie władze zwierają szyki i zapowiadają walkę z dezinformacją w sieci. Wszystko to oczywiście w trosce o bezpieczeństwo kraju i obywateli. Ciekawe to, bo do podobnych wniosków doszli obecni w styczniu tego roku w Davos politycy, którzy zapowiadali podobne przepisy mówiące o penalizowaniu dezinformacji oraz mowy nienawiści. Podobne przepisy mają być wdrażane w Unii Europejskiej i w Stanach Zjednoczonych. A więc co? A więc cenzura wchodzi pełną parą. W ostatnim czasie dużo dzieje się w sektorze bankowym. Dwa duże banki amerykańskie, najpierw Silvergate, a potem Silicon Valley Bank, ogłosiły upadłość. Signature Bank został w trybie awaryjnym przejęty przez New York Community Bancorp, a czterdzieści oddziałów tego banku została przejęta przez Flagstar Bank. Szwajcarski Credit Suisse został przejęty przez U B S Bank, a widmo kolejnych upadków i przejęć wisi nad następnymi. Sytuację nie poprawiają podnoszone stopy procentowe na przykład przez Fed, czyli Bank Rezerw Federalnych Stanów Zjednoczonych. Wiele banków ma ulokowane pieniądze w obligacjach rządowych jako forma zabezpieczenia. W miarę podnoszenia stóp procentowych ich rentowność maleje. Bardzo mocno w tej sytuacji cierpią mniejsze banki, które są mocno niedokapitalizowane. Jakby tego było mało, klienci mniejszych banków uciekają ze swoimi pieniędzmi do tych większych, szukając miejsca, gdzie ich pieniądze będą bezpieczniejsze.
Nagłaśniające to media tylko rozkręcają spiralę paniki i pogarszają sprawę. W tym miejscu bardzo często pojawia się słowo konsolidacja, słowo klucz, a jednocześnie recepta na ratowanie sektora bankowego, jak sugerują dzienniki telewizyjne i media internetowe głównego nurtu. Tymczasem konsolidacja to łączenie albo przejmowanie banków mniejszych przez większe, co w ekonomicznym rozumieniu jest klasyczną formą stopniowej monopolizacji rynku bankowego. W Stanach Zjednoczonych głównymi wygranymi tej sytuacji są wielkie banki takie jak Citibank, Bank of America czy J P Morgan. Doprowadza to do skupienia aktywów liczonych w bilionach dolarów w rękach gigafirm albo jak kto woli w rękach największych magnatów finansowych świata, przy jednoczesnym ogólnym zrozumieniu opinii publicznej tego działania w myśl zasady bezpieczeństwo moich pieniędzy ponad wszystko. A jest to nic innego jak redystrybucja pieniędzy od dołu do góry, czyli wyciągnięcie pieniędzy od tych wszystkich drobnych ciułaczy, przedsiębiorców i klasy średniej do tych najbogatszych, największych i najbardziej znaczących o największym wpływie na świat finansów, do rąk najbardziej wpływowych ludzi. W tle jest jeszcze inna sprawa, mianowicie wielu ekspertów amerykańskich, ale i z innych krajów wieszczy niechybny koniec dolara amerykańskiego, który pociągnie za sobą inne waluty światowe, a w rezultacie doprowadzi to do upadku systemu monetarnego, jaki znamy dzisiaj. Dolar nadal jest główną walutą rezerwową świata, jednak słychać coraz częściej o kolejnych krajach, które porzucają go na rzecz własnych walut, by w ten sposób rozliczać na przykład handel ropą naftową. Padają również oskarżenia o celowym psuciu pieniądza, co w swoich skutkach ma być kolejnym powodem, który doprowadzi do krachu finansowego. Ostatnie trzy lata, kryzys zarazowy i drukowanie bilionów dolarów w skali całego świata ten proces pogłębiły.
And it's not about the U S versus China.
Tu nie chodzi o Rosję kontra Chiny, a o to, co leży u podstaw porządku światowego.
It's about what underpins a world order is always the financial system.
A jest nim zawsze system finansowy.
I, I was very privileged. My father was an advisor to Nixon when they came off the gold standard in seventy-one.
Byłam bardzo uprzywilejowana, bo mój ojciec był doradcą Nixona, kiedy odchodzono od standardu złota w siedemdziesiątym pierwszym roku.
And so I was brought up with a kind of inside view of how very important financial structure is to absolutely everything else.
Zostałam wychowana z takim spojrzeniem na to, że najważniejsza jest struktura finansowa.
And what we're seeing in the world today, I think, is we are on the brink of a dramatic change where we are about to, and I'll say this boldly, we're about to abandon the traditional system of money and accounting and introduce a new one.
I wszystko to, co widzimy dzisiaj na świecie, myślę, że jesteśmy na krawędzi dramatycznej zmiany. I powiem to śmiało, że niebawem porzucimy tradycyjny pieniądz z księgowością i wprowadzimy nowy.
And the new one, the new accounting is what we call blockchain.
A ta nowa księgowość to blockchain.
It means digital. It means having a almost perfect record of every single transaction that happens in the economy, which will give us far greater clarity over what's going on.
To znaczy cyfrowy, idealny zapis każdej pojedynczej transakcji, która ma miejsce w gospodarce, co da nam znacznie większą jasność tego, co się dzieje.
It also raises huge dangers in terms of the balance of power between states and citizens.
Rodzi to również zagrożenie w zakresie równowagi między państwami a obywatelami.
In my opinion, we're going to need a digital constitution of human rights if we're going to have digital money.
Moim zdaniem będziemy potrzebować cyfrowej konstytucji praw człowieka, jeśli mamy mieć cyfrowe pieniądze.
Media mówią o tym niewiele i niechętnie, ale już w wielu krajach świata prowadzi się testy nad cyfrową walutą banków centralnych, w skrócie C B D C. Według think tanku Atlantic Council ponad sto krajów na całym świecie aktywnie bada C B D C, a takie kraje jak Nigeria, Bahamy, Jamajka, Chiny, Indie już mocno testują ten program. Europejski Bank Centralny czy Stany Zjednoczone także się bardzo tym zainteresowały. Czym w ogóle jest C B D C? Zgodnie z definicją Międzynarodowego Funduszu Walutowego C B D C to nowa forma pieniądza emitowana cyfrowo przez bank centralny po to, aby służyć jako legalny środek płatniczy. W przyszłości ma zastąpić gotówkę. Oczywiście słyszymy o zaletach takiego pieniądza, czyli pomoże zlikwidować szarą strefę, uskuteczni walkę z przestępczością czy terroryzmem. O pełnej kontroli tego, co kupujesz, gdzie i za ile, słyszy się już mniej. O oszczędzaniu pieniędzy także można zapomnieć, bo już są testy nad pieniądzem z określoną datą ważności. No dobra, a co w sytuacji, kiedy nie zgadzasz się z aktualną polityką rządu albo kiedy nie będziesz chciał przyjąć określonego preparatu? Co wtedy? Pytania są zasadne, bo precedens już się zdarzył i to w świecie zachodu, w Kanadzie na proteście kierowców ciężarówek, kiedy zablokowano ludziom środki na kontach bankowych. O ileż łatwiej będzie to można zrobić z walutą cyfrową. Podobne historie dzieją się w Chinach, w największym polu testowym na świecie, gdzie wprowadzono system zaufania społecznego. Tam ludzi i ich środki wyłącza się przyciskiem klawisza. Ale wracając jeszcze do Stanów Zjednoczonych. Prasa donosi, że już w lipcu ruszy tam program cyfrowej waluty. System płatności Rezerwy Federalnej o nazwie FedNow ma mieć swój debiut już za kilka miesięcy. Czyżby szykowano miękkie lądowanie pod upadającego dolara w obecnej wersji? Jeszcze nie tak dawno odkładano ten temat na bliżej nieokreśloną przyszłość. Uspokajano, że gotówce nic złego nie grozi. Teraz nagle prace nabrały tempa. Cudowne rozwiązanie już jest. Dialektyka heglowska. Teza, antyteza, synteza. Rozwiązanie problemu, który wcześniej się wywołało.
It's really hard to overstate exactly how catastrophic the abandonment of the U S dollar would be um, as the world's uh, global reserve currency.
Naprawdę trudno ocenić, jak katastroficzne byłoby porzucenie dolara amerykańskiego jako światowej waluty rezerwowej.
Look, since the end of World War Two, the dollar has been the safe place to go, and it's been backed up by a couple of things.
Od zakończenia drugiej wojny światowej dolar był bezpieczną przystanią, do której można było się udać.
It originally was backed up by gold, but President Nixon took, took us off the gold standard, so there's no hard asset backing up the dollar anymore for the last fifty years.
Na początku był poparty w standardzie złota, ale prezydent Nixon odszedł od tego i od pięćdziesięciu lat nie ma już twardych aktywów wspierających dolara.
Also, it's been backed up by the strength and economic power of the United States and the fact that oil has always been traded in dollars.
Ale jest wspierany przez siłę gospodarki amerykańskiej oraz fakt, że ropa naftowa była wymieniana w dolarze.
If that were to end, that would mean the end of the U S dollar.
Gdyby to się skończyło, to byłby koniec dolara.
Look, th- there's a perfect storm happening right now, Will.
To, co się teraz dzieje, wygląda naprawdę na wielką burzę.
The, and all it would take at this point now, because we're at this pivotal moment, Bill, is for Saudi Arabia, who has indicated that they're open to this, to say, you know what, we're gonna be open to considering other currencies.
Jesteśmy teraz w kluczowym momencie, ponieważ Arabia Saudyjska jest otwarta na handel ropą w innej walucie.
To trade in oil. If that were to happen, there would be a complete implosion of the global economic system, but certainly the American economic system.
Jeśli tak się stanie, nastąpi całkowita implozja światowego systemu gospodarczego, a z pewnością amerykańskiego systemu gospodarczego.
And if that were to happen, you'd be looking at sky-high inflation, just raging Weimar Republic kind of inflation.
Jeśli tak się stanie, to inflacja wyskoczy po samo niebo, tak jak w czasach Republiki Weimarskiej.
If you think inflation is bad now, just wait.
Jeśli myślisz, że teraz inflacja jest wysoka, to po prostu poczekaj.
But more importantly, we would lose our economic dominance and we would lose our superpower status.
A co ważniejsze, stracilibyśmy naszą dominację ekonomiczną na świecie oraz status supermocarstwa.
Uh, Yeah, I mean, it's given the United States incredible dominance um, in, in the world in terms of the economic system and in terms of trade.
Dolar dał Stanom Zjednoczonym niesamowitą dominację, jeśli chodzi o system gospodarczy, a jeśli chodzi o handel, utrzymywał ceny na niskim poziomie.
It's kept prices down. So whether it's energy prices, whether it's your food prices, the, the entire global economic system is reliant on the safe and secure dollar.
Niezależnie czy chodzi o ceny energii, czy o ceny żywności. Cały system gospodarczy polegał na bezpiecznym dolarze.
But that is no longer true, again, because we've been printing money like crazy and devalued uh, the power of the dollar and the value of the dollar.
Ale to już nieprawda, bo drukowaliśmy dolara jak szaleni i zdewaluowaliśmy potęgę i wartość dolara.
But on top of it now, again, oil is the critical linchpin of this.
Dodatkowo olej jest krytycznym filarem.
If Saudi Arabia decides to join with America's enemies here and start trading oil in different currencies, that is gonna undermine the entire global economic system.
Jeśli Arabia Saudyjska postanowi przyłączyć się do wrogów Ameryki i zacznie handel ropą naftową w innych walutach, to podważy cały globalny system ekonomiczny.
And here at home, you know what it's gonna mean for us? It's gonna mean raging inflation, so much worse than anything we have ever experienced will.
A tutaj to dla nas będzie oznaczać szalejącą inflację, o wiele gorszą niż wszystko, czegokolwiek doświadczyliśmy.
And I'll tell you, they're setting it up so that they can then come to the rescue by introducing central bank digital currencies.
Powiem Ci, że organizują to wszystko, żeby przyjść z pomocą, wprowadzając cyfrową walutę banku centralnego.
If they were to do that, and the United States already has a pilot program, that means the loss of your individual economic freedom, because the government will have total access and control of everything you buy and sell, and the ability to turn it off like that.
Gdyby mieli to zrobić, a Stany Zjednoczone mają już pilotażowy program, to oznaczałoby to utratę indywidualnej wolności gospodarczej, ponieważ rząd będzie miał całkowity dostęp i kontrolę nad wszystkim, co kupujesz i sprzedajesz, i możliwość wyłączenia tego w ten sposób. Warto tutaj mocno zaznaczyć, że Jerome Powell, prezes Fedu, powiedział, że jeśli Stany Zjednoczone chcą zachować status mocarstwa gospodarczego, to muszą wprowadzić swoją walutę cyfrową w postaci FedNow. A więc co jeszcze musi się wydarzyć, aby ludzie na świecie, z których większość pojęcia nie ma, czym jest ten projekt, zechciała go przyjąć jako cudowne rozwiązanie? Jak przekonać ludzi do tych planów? Obawiam się, że jeszcze wiele wydarzy się na arenie międzynarodowej. Ordo ab chao, porządek z chaosu. Zatem obserwujemy falę zwolnień w takich firmach jak Google dwanaście tysięcy, firma Meta, właściciel Facebooka jedenaście tysięcy, Twitter cztery tysiące, Amazon osiemnaście tysięcy zwolnionych. Czyżby właściciele tych firm już wiedzieli o tym, co jest jeszcze zakryte przed opinią publiczną? Spodziewają się krachu na rynku? Czy może chodzi o co innego? Raporty analityków donoszą, że sztuczna inteligencja zagraża aż dwóm trzecim wszystkich stanowisk pracy w gospodarkach Zachodu. Ludzi zastąpi sztuczna inteligencja. Przykład? ChatGPT, którego kolejna wersja wchodzi w kwietniu, jest w stanie sam pisać teksty, odpowiadać na maile biznesowe, a nawet pisać kody. Sprawdzona informacja. Powstaje coraz więcej aplikacji tworzących muzykę, grafikę czy programy, które potrafią godnie zastąpić programistów. No cóż, podobno praca ma być tylko dla wybranych.
Do tego wszystkiego pojawiają się informacje o powracającej pandemii, zapowiedzi kolejnych konfliktów, które tlą się od dłuższego czasu, ciągłe straszenie głodem i tutaj różne niewyjaśnione zdarzenia w świecie zachodu i nie tylko związane z pożarami, na przykład ferm drobiu, przepisy i podatki ograniczające hodowlę zwierząt czy ciągłe, niemożliwe do spełnienia ograniczenia dla rolników. O coraz większej cenzurze wspominałem już wcześniej. Mógłbym wymieniać w nieskończoność. No i jeszcze te wspaniałe utopijne pomysły o zeroemisyjności, smart cities, piętnastominutowych miastach, mierzeniu C O dwa na każdym kroku, czy w końcu pieniądzu cyfrowym. Tutaj też mógłbym długo wymieniać. Wszystko to sprowadza się do kontroli. Totalnej kontroli. Muszę się tutaj na chwilę zatrzymać i chcę wam powiedzieć, jak niezwykłe jest to, jak ludzie wszystko racjonalizują i przechodzą nad tym, co się dzieje, do porządku dziennego. Jakieś dwa lata temu z hakiem miałem rozmowę z kimś znajomym, kogo znam już kilka lat. Osoba po sześćdziesiątce o poglądach lewicowo-liberalnych, nie wchodźmy w szczegóły. Rozmowa dotyczyła C B D C. Wtedy jeszcze w czasie przyszłym pisano o Nigerii, która ma zamiar testować ten program. W kilku zdaniach wyjaśniłem, czym jest i z czym się to je. Zobaczyłem z jednej strony strach w oczach, ale usłyszałem wtedy, że to zapewne jakieś teorie spiskowe, a jeśli to prawda, to za naszego życia się to nie zrealizuje. Rozmowę na ten sam temat powtórzyłem niedawno z tą samą osobą. Pokazałem artykuły o tym, jaka jest dzisiaj sytuacja w Nigerii. Wiecie, co usłyszałem? Że to postęp ludzkości. I tak widocznie trzeba w obecnej sytuacji, bo to dla naszego dobra. W porządku, ale czy wiemy coś więcej na temat tej totalnej kontroli? Czy wiemy coś na temat ekonomii przyszłego świata? Czy wiemy, po co to wszystko, jaki jest cel tych wszystkich zabiegów? Analiz tej sytuacji jest sporo. Wysyp książek i ekspertów jest teraz niezwykły. Masa najróżniejszych teorii, które mnożą się jak grzyby po deszczu, przyprawia o ból głowy. Ja jednak skoncentruję się na biblijnym punkcie widzenia. Biblia podkreśla, że końcowym etapem dążenia sił zła jest totalitaryzm, który wykorzysta narzędzia w postaci kontroli ludzi. Narzędziem nacisku będzie sfera ekonomiczna, możliwość kupowania lub sprzedawania, czyli w potocznym rozumowaniu robienia zakupów, płacenia rachunków, handlowaniu, uczestniczeniu w szeroko pojmowanym systemie. Biblia sprawozdaje w rozdziale trzynastym objawienia świętego Jana w wierszach szesnaście do osiemnastu o tym, że każdy, kto przyjmie znamię bestii, niezależnie od pochodzenia i stanu materialnego, będzie mógł kupować i sprzedawać. O tym, czym jest znamię bestii, jego przeciwieństwo, czyli pieczęć Boża, mówiłem w poprzednim filmie. Tam też umieściłem linki do innych materiałów na ten temat. Jako że Biblia uzupełnia się i sama tłumaczy w wielu miejscach, warto powiedzieć o czternastym rozdziale Objawienia, który mówi o trzech aniołach, z których pierwszy wzywa do oddania chwały jedynemu Bogu, Drugi wzywa do wyjścia z Babilonu, czyli z tego systemu religijno-politycznego przeciwnego Bogu i jego zasadom, a trzeci anioł mówi o konsekwencjach przyjęcia znaku bestii, które dla tych, co to zrobią, będą oznaczały po prostu koniec. Podsumowaniem apelu trzech aniołów jest wskazanie na ludzi, którzy temu systemowi nie ulegną, a znamienia bestii nie przyjmą. Będą to ludzie mający świadectwo Jezusa i przestrzegający przykazań Bożych, prawdziwych, jedynych, zapisanych na kartach Biblii. O tym także szerzej mówiłem w poprzednim filmie. Rozdział siedemnasty i osiemnasty ukazuje, co stanie się z tym upadłym systemem. Opisana jest tam kobieta ubrana w purpurę i szkarłat. Kobieta w Piśmie Świętym symbolizuje Kościół. Ta kobieta ma wiele atrybutów, które mówią o jej potędze, historii oraz o tym, z kim współpracuje. Swoją potęgę zawdzięcza między innymi kupcom oraz królom ziemi, czyli wielkim, znaczącym siłom politycznym, które stwarzają odpowiednie warunki, na przykład prawne, oraz magnatom finansowym, którzy decydują o ekonomii, dzierżąc potężne korporacje w swoich rękach, które w ostatnich czasach się mocno konsolidują. Mocnym uzupełnieniem jest wcześniej wspomniany rozdział trzynasty Objawienia Jana, który opisuje dwie bestie, z których jedna w ostentacyjny i bezwstydny sposób bluźni Bogu i uzurpuje sobie prawo do uznawania siebie za jego zastępcę. Jednocześnie depcze prawo Boże, wynosząc pogańskie wierzenia na pierwsze miejsce, które utożsamiane są z kultem Lucyfera. Przykładów jest mnóstwo w każdym z moich ostatnich filmów. Wszystkie te cechy, łącznie z atrybutami miasta położonego na siedmiu pagórkach oraz wiele, wiele innych zapisanych w siedemnastym rozdziale Objawienia Jana oraz w Księdze Daniela, jasno dowodzą, że chodzi o system papiestwa z siedzibą w Watykanie, na terenie stolicy Włoch w Rzymie. Druga bestia, wychodząca z ziemi z rogami jak baranek, a mówiąca jak smok, opisana wieloma atrybutami, o czym już także mówiłem, to Stany Zjednoczone Ameryki. Państwo to pojawia się w czasie, kiedy pierwsza bestia, czyli papiestwo, została śmiertelnie raniona. Z państwa o charakterze republikańskim i z cechami państwa chrześcijańskiego, z wolnością słowa, rozdziałem kościoła od państwa czy wolności wyznaniowej, przekształca się w państwo, które dominuje militarnie i gospodarczo na całym świecie. Wierzę, że Stany Zjednoczone już dawno odgrywają swoją rolę, a odegrają jeszcze większą, nakazując wielu narodom ustawy i prawa, bez których nie będą mogły funkcjonować, na przykład ekonomicznie. Współpraca z Watykanem, gigakorporacjami oraz liczącymi się politykami i organizacjami tego świata trwa już od dawna. Czy wprowadzanie własnej waluty cyfrowej będzie przysłowiowym kamieniem, który wywoła wielką lawinę?
Być może wielu z Was zastanawia się, co dalej. Wiem, że wielu zastanawia się, co zrobić z pieniędzmi, jak je zabezpieczyć. Nie jestem doradcą finansowym. Ale może warto rozważyć kupno jakiejś nieruchomości poza miastem, oczywiście z opcją zamieszkania tam. Obserwując, jak wydarzenia przyspieszyły, pomysły wielkich tego świata, wiecie, o czym mówię, i to, co zaczyna się dziać w miastach, sądzę, że mieszkanie poza nim będzie bezpieczniejszą przystanią. Tymczasem pozdrawiam.